Siemanko, w dzisiejszej solucji zrobimy sobie questa Flos Nocte. Zaczynamy o Aurelii. No, ja już mam tego questa zaczętego. Teraz musimy nakarmić jej kota. Okay. Rozmawiamy z Tafosem. I musimy porozmawiać z Pan Grabaną. Ok, otrzymujemy kosę. Ok. Musimy znowu porozmawiać z naszym kotem. Teraz lecimy do Pan Grabany. Ok, musimy udać się do Paladyna. Jest nim Van Saur. I lecimy do przybytku Zakonu Białej Róży.
Ok, rozmawiamy. Ok. Teraz musimy iść do świętego zagajnika, do kapłana Martela. Także widzimy się już na miejscu. Ok, gdy jesteśmy już w świętym zagajniku, idziemy do kaplicy światłości i tam spotkamy naszego kapłana Martela. Ok, rozmawiamy z nim. Ok. Teraz musimy udać się do grani gawio- Gawronich Piór, do nędzarza. Także widzimy się już na miejscu. Ok. Gdy już jesteśmy w grani Gawron- Gawronich Piór, rozmawiamy z nędzarzem. Ok. Teraz musimy porozmawiać ze strażnikiem. Ok. Musimy przynieść mu jedzenie z karczmy pod chimerą z tchórza. Szukamy koszyka i podbieramy chlebek.
Hmm. Musimy zakupić chleb razowy, bo nie udało nam się go ukraść. Także widzimy się po cięciu. Okej. Na wypadek, gdyby nam nie udało się ukraść chleba w tej karczmie, to idziemy do Podgrodzia Nithal, do sprzedawczyni Rózi. Przepraszam, do, piekar do, piek do piekarki Laurynki i kupujemy chleb razowy. Dobra, z naszym chlebem wracamy do nędzarza. Okej, okay. Podchodzimy do naszego nędzarza i dajemy mu chleb. Okej. Teraz musimy udać się z powrotem do świętego zagajnika, do naszego kapłana. Okej, gdy jesteśmy w naszej kaplicy, rozmawiamy z naszym kapłanem. Okej, podchodzimy do ołtarza i rozmawiamy z Enizeaszem. Okej. Teraz rozmawiamy z Gerdefem.
Ok. Teraz musimy podejść do naszych skrzyń i zabrać nasiona. Ok. Rozmawiamy z Gerdefem. Ok. Teraz z naszym kapłanem. Ok. Teraz musimy wrócić do naszego kota. Także widzimy się za chwilę. Rozmawiamy z naszym kotem. I symbolem paladynów jest biała róża. Ok. Musimy zdobyć doniczkę i ziemię. A dostaniemy nią u kwiaciarki Orpeli w porcie Tuzmer. Ok. Rozmawiamy z naszą kwiaciarką. I teraz wracamy z powrotem do naszego Tafosa, czyli kota. Ok. Rozmawiamy z naszym kotem. I czekamy, jak nasionko wykiełkuje. Ok, po około pięciu minutach rozmawiamy ponownie z naszym kotem. I otrzymujemy białą różę.
Ok. Teraz musimy wejść do domu Aurelii i Dionozego i zniszczyć naszą różę. Okay. Wracamy z powrotem naszego kota. Ok. Pukamy do drzwi. <clears throat> Ogólnie jeśli wybierzemy pierwszy dialog, to skończymy już questa, ale będzie dużo gorsza nagroda. Także polecam wybrać dialog drugi. Ok. Rozmawiamy z naszą Aurelią i musimy udać się na poszukiwania. Także udajemy się do botanika Filipa. Jest on w podgrodziu Nithal. Także widzimy się już na miejscu. Gdy, gdy już jesteśmy w podgrodziu Nithal, lecimy do naszego botanika Filipa. Jest on po prawej stronie mapki. Rozmawiamy z nim. Ok, musimy odnaleźć innego botanika. Także lecimy do botanika Gregora. Jest on w jaskini w Orlej Grani. Także spotykamy się na miejscu. Gdy jesteśmy już w Orlej Grani, udajemy się do tej jaskini na piętro drugie. Ok, jest nasz botanik. Rozmawiamy z nim. Ok. Teraz musimy odnaleźć jamę. Jest ona na błotach Shamal.
Na kordach trzydzieści dziewięć cztery, czyli w tym miejscu. Podchodzimy do naszego kratu i wracamy z powrotem do Gregora. Dobra. Lecimy do naszego Gregora. No i rozmawiamy z nim. Ok, musimy tutaj zebrać malachit i udać się do Barnesa. Jest on Berblin. No okej, niestety ten nie zgadza się, żeby zrobić na nasze nożyce. I udajemy się do drugiego jubilera, czyli do Jankerta. W porcie Tuzmer. <clears throat> Ok, dom naszego Jankerta jest tutaj. I rozmawiamy z naszym Jankertem.
I teraz czekamy parę minut, jak on wykona nam nasze nożyce. Ok, po, po czekaniu paru minut rozmawiamy z naszym jubilerem i daje nam nasze nożyce. Teraz musimy udać się do jaskini i ściąć naszego, nasz kwiat. Okej, najwidoczniej ktoś nam ukradł ten kwiat. I musimy wrócić do naszego botanika. Rozmawiamy z naszym botanikiem. Okej. Rozmawiamy z ojcem Gregora. Rozmawiamy z Aurelią. Oddajemy nasz kwiat Pan Grabania. I rozmawiamy z nią ponownie.
Rozmawiamy z Aurelią.
Greatest heights, jump down and have a fight. And that's all we're ever like, but that can never change my mind.
Ok.
When it's good, it's
I musimy udać się do nędzarza.
easy. I wouldn't have it another way. There's no other way. Yeah. When it hurts like this. When it hurts like this. When it hurts like this. We hold each other high, but we fall a thousand times. But I'd never say goodbye or ever
Teraz musimy poczekać parę minut. Także widzimy się za chwilę. Ok. Po krótkiej chwili rozmawiamy z naszym nędzarzem. I kończymy naszego questa. Także dzięki za obejrzenie i widzimy się w następnych solucjach. Na razie.